Ej, witajcie, witajcie, idziemy dzisiaj na Krupówki, znajomi przyjechali. Pan Arek ze
Szczecina.
No idziemy sobie pochodzić po Krupówkach, a przy okazji nagram wam jakiegoś vloga. Pogoda jest piękna, nie pada. Chociaż rano była burza i napierdzielało mocno.
I to konkretna burza. Przez to nie poszliśmy dzisiaj w góry.
No. Wiesz co, ja bym poszedł po te jagodzianki, bo bym was chciał poczęstować tymi jagodziankami.
To tam w prawo.
One są mega dobre.
Mhm.
I powiem ci, że ja często ich nie kupuję, ale raz tam na, nie wiem, raz na tydzień, raz na 2 tygodnie zjem.
Mhm.
I ostatnio jadłem, jak nagrywałem filmik.
No ja no, widziałem ten filmik.
<laughs> Ciekawe, czy będą lepsze, czy będą gorsze, no nie?
<laughs> Aha. To ty tester jesteś taki.
<laughs> Tutaj to, no. Ale ile u was kosztowały tam w Szczecinie?
8,50. I to takie małe w Policach dokładnie, nie?
Aha. Czyli też podobna cena. Nie, drożej były.
Tak. Drożej, drożej, bo tu było u ciebie po 7,50 chyba. Tak, pamiętam dokładnie na tym, na vlogu.
7,50, no. A w Czarnym Dunajcu kosztowały 3,70.
O.
Także to już w ogóle był wypas.
No.
<laughs>
Na busik na dół?
No tutaj jest ten przystanek, wiesz?
Aha.
Co stąd busy idą na Kościelisko i na tą, na Dolinę Chochołowską.
Okej.
Jakby ktoś kiedyś chciał przyjechać, to tu jest dobry ten przystanek, bo podchodzisz z Krupówek tu i jedziesz prosto na Kościelisko, no nie?
Aha.
A tu jest ta piekarnia u Dańca.
No.
Ja lubię strasznie tam chodzić.
Ja też.
To była kiedyś też dobra knajpa.
Mhm.
Ale widzisz, chodź nagramy, jakie są ceny. Ale tu są wyższe ceny. Ale jak byłem młody, wiesz, te szkolne czasy, to tutaj się chodziło. Trzeba przyjść wytestować kiedy, wiesz?
Mhm.
Bo dawno tu nie byłem.
No dzisiaj będę testował tego twojego na termach. Bo już wracamy.
No na termach trzeba, tak, tak, tak.
Jak wrócimy, to jedziemy na termy i tam pójdziemy dzisiaj na obiad.
No. A tu pani ma dobre oscypki, o. Koło TK Maxa.
A, tu jest ten
Mhm. A TK Maxx jest koło kościoła, o.
A wiesz, ile jechałem od ciebie do Zakopanego tutaj?
No, mów, mów, mów. No.
Te 12 km 38 minut.
No to był trochę korek, co?
No. Tam jeszcze gdzieś asfalt robią przy wysokości CPN-u Orlenu.
Tam robią w ogóle rondo takie, wiesz, na Olcze jak się skręcać będzie, to takie rondo robią na Olcze i niby to ma pomóc w tych korkach, ale jak naprawdę będzie, to ja nie wiem, czy to pomoże.
Rondo jakieś robią, no. Tak. Mhm. I właśnie tam się przez to tak najbardziej korkuje. I później tutaj te rondo, co masz tutaj, do tego ronda też ten odcinek jest zakorkowany.
Zakorkowany, no.
Ale nawigacja mapy Google fajnie mnie puściła bokiem, bo mnie rzuciła mnie z Zakopianki i tam prawą stroną tak pojechałem. Przez takie, no, tak jechałem jakby równolegle do tej głównej, nie?
Wiem, odbiłeś trochę, no nie?
Ale puściła mnie i wyrzuciła mnie przy Orlenie.
No to fajnie. Mega. A ty byłeś na tym tarasie widokowym? Tam u góry?
Gdzie?
Pływ Dunajcem, trzeba było powiedzieć, że ty w Dunajcu to pływasz.
Tak, bo pływam. <laughs>
<laughs>
Dokładnie. On pływa, a on mnie chce tratwą.
Panie, w Dunajcu to ja pływam z rana o 6.
A on mnie tratwą chce przewieźć.
Szkoda chłopaka, no ale niech se robi co se chce. Motywację trzeba mieć
Tak jest.
i robić dobre rzeczy, no nie?
No.
No. Jaki dziś dzień jest? Wtorek, tak?
Wtorek. Czwarty.
24 lipca. Trzeci? Wczoraj był chyba trzeci. Tu my balowali trochę w tej.
Tak?
No.
Ty, no trzeba przeprosić, 23 jeszcze.
A 23, no to my się pomylili.
Niesamowity się nabawiłem. A jak byłem z Darkiem tutaj z Sarą, to byłem taki wypity, że pierśnik wziąłem na te koło górskie. Poleciliśmy, ale kurwa tak się trzymałem, że myślałem, że się ze strachu, wiesz?
<laughs> Dobre to było, co?
<laughs> No.
Ja też mam taki trochę lęk wysokości, ale wiesz, no. Ja by to powiedzieć, to jest do ogarnięcia, no nie? Tylko trzeba naprawdę się skupić i wiesz, no bo ja...
Wiesz co, nie, bo trzeba, nie można myśleć w taki sposób. Człowiek, który ma lęk na przykład wysokości, to ma lęk spowodowany tym, że się boi, że coś się może urwać, że może się zepsuć, czy coś tam.
Tak. Tak, tak.
I dlatego jeszcze bardziej sobie to uświadamiamy, tak? Jak jesteśmy na takim na przykład, nie wiem, wyciągu czy czymkolwiek, tak?
No.
Trzeba o tym nie myśleć, tylko myśleć o innych rzeczach po prostu.
Dokładnie.
To jest najlepsze wyjście z sytuacji, no nie?
Tak.
Może się coś zmontuje z tego, co my gadali, zobaczymy.
Prześledzi.
No. Ale tu Krupówki fajnie jest. Trochę ludzi najechało, także nie ma tragedii. No myślę, że wiesz co ci powiem, że jakby była piękna pogoda, to pół tych ludzi by było w górach.
Oczywiście, że tak.
Bo ostatnio szedłem, to tutaj prawie pustki były.
No ja widziałem.
Tylko że była ładna pogoda, no nie?
No dzisiaj jest naprawdę.
Tłoczno jest, tłoczno jest. Ale są, tak jak mówię, że są różne atrakcje. Możecie iść na skocznie. Tam na skocznie można wyjechać kolejką.
Ja już wjeżdżałem dwa razy.
Aha, no to gitara.
I tam też próbowałem pokonać swój lęk.
Aha. No bo jest wysoko trochę, no nie?
I pamiętam, że jak pierwszym razem wjeżdżałem tutaj, jak byliśmy, to na skoczni można było kupić piwo.
No.
Siąść sobie tam i wypić.
U samej góry?
Na samej górze, tak.
Aha.
A później już nie. I nie wiem, czy teraz dalej jest tak, że nie można kupić browarka?
Zobaczymy się.
Ale pierwszym razem można było.
Zobaczymy.
Tu żeśmy też imprezowali z Dariuszem i Sarą.
Kolorowa, tak, to jest dobra knajpa. Już ją nagrywałem. Bardzo dobra. Ona jest kultowa, bo jest długo na rynku.
Tak, jest naprawdę dobra, fajnie i górale grają i wszyściutko tutaj wpadali grać, także
No, muzyka na żywo wieczorem jest, no nie?
no, tak, tak.
No i kurde, jak ja byłem, ile, z 10 lat temu, z 15 lat temu, jak się tak szwendałem nieraz po Krupówkach ze znajomymi, to właśnie ta knajpa już była.
Mhm.
Ona długo istnieje. To nie jest takie, wiesz. A tutaj żona mi gadała, że ostatnio znalazła fajną jakąś restaurację przy szlaku czy coś.
Mhm.
I tam po prawej stronie, że mają dobre jedzonko też właśnie. Muszę tam podejść, wytestować schabowego, że mają dobrego.
Tak?
No, nagrywałem to też na którymś roku tą knajpę, ale jeszcze tam nie byłem.
Mhm.
No bo wiesz, a tu było Morskie Oko, tu były dyskoteki.
Było?
No tu w piwnicy, tak.
Teraz tylko nazwa została, tak?
Wiesz, to fajnie odremontowali, bo to się sypało całe, ten budynek, wiesz, to jest z dawnych lat, no nie?
Mhm. No. A tutaj jak się jedzie jak się wjeżdża do Zakopanego, to zauważyłem, że po prawej stronie tak narysowany taki duży budynek jest z napisem ZNP.
No.
Co to za budynek jest?
A tam są apartamenty.
I taką nazwę mają dziwną, tak?
Tak.
Bo ja już myślałem, że Związek Nauczycieli Polskich ma taki dom wczasowy, wiesz?
<laughs>
<laughs> No bo taki skrót, tak?
No tutaj też są imprezy.
No.
Ja muszę pochodzić, dzisiaj przyjechaliśmy, bo później jak już Darek przyjedzie, to... A jutro to nie pójdę, bo wiesz, że nie będę w stanie, nie?
To by... No wiem.
No, a jutro ma być i burza znowu. Przez parę godzin dzisiaj.
No ale co z tymi? Jak myślisz, co z tymi? Co z tymi, z tą Doliną Pięć Stawów?
No myślę, że...
Myślisz to atakować, czy nie?
Nie, myślę, że już tym razem nie.
Że już
Za tego wyjazdu nie. Bo ja już nie dam rady po prostu.
minęło okno pogodowe?
Bo tak, musiałbym iść jutro, a jutro ma być tak jak dzisiaj rano. I nawet gorzej, bo w dzień, tak?
To chyba, że słuchajcie, ja odniosę to, co mam, czapkę i pójdziemy, bo w klapkach mogę iść tu na ten wodospad Siklawica na Dolinę Strążyską. To się pół godziny idzie, a żeby cokolwiek zaliczyć. Bo ten przyjedzie, to już będzie lipa, no nie?
No to już na pewno nic nie zrobimy.
Co? Filmik, dobra, do filmiku też będzie. No, także Krupówki fajne.
No, super.
Trochę ludzi jest. Ale nie ma co robić w taki deszczowy dzień, to gdzie pójdą, no nie?
Prawda?
No.
A jeszcze podejrzewam, że wieczorem się dopiero tutaj rozpocznie życie nocnych ludzi, nie?
No. Wieczorem na pewno będzie się coś działo, także.
No. My jedną noc też na to poświęcimy. Na pewno z chłopakami, tylko dojadą.
Ja będę kierował, ja będę kierował.
Dobrze, liczymy na to.
<laughs> Kierowca też musi być. No, tak to wygląda.
No.
Wstęp największy w Polsce labirynt luster zakończy. Serdecznie zapraszamy.